Grupa Makarony Polskie SA. to spółka z wieloletnim doświadczeniem w branży spożywczej oraz liczący się producent w kategorii makaronów. Tworzymy makarony najwyższej jakości, zachwycające swoim smakiem. Wierzymy, że receptą na produkt idealny jest połączenie ważnych dla nas wartości, wieloletniego doświadczenia i nowoczesnych technologii. Dzięki starannie wyselekcjonowanym składnikom nasze makarony spełniają oczekiwania nawet najbardziej wymagających konsumentów. Nasze produkty goszczą na polskich stołach od lat. My zaś nieustannie rozszerzamy swoją ofertę, dokładając wszelkich starań, aby dostarczać klientom wyroby najwyższej jakości. Obecnie nasze produkty oferujemy pod trzema brandami: Makarony Polskie, Abak i Sorrenti. Wytwarzamy także makarony w segmencie B2B na specjalne zamówienia naszych kontrahentów. Nowoczesny park maszynowy, którym dysponujemy, umożliwia nam produkcję wszystkich najpopularniejszych, a także niszowych form makaronów, zarówno w segmencie produktów walcowanych, jak i tłoczonych. Naszym atutem jest również zdolność zakładów do produkcji makaronów jajecznych z dodatkami smakowymi, a także z mąk prozdrowotnych, zbóż prastarych i mąk roślin strączkowych. Podjęte inwestycje technologiczne pozwoliły na zwiększenie wydajności produkcyjnej zarówno na potrzeby marek należących do grupy, jak również świadczenia usług na potrzeby kontrahentów zewnętrznych. Dzięki temu jesteśmy jednym z najbardziej cenionych dostawców największych sieci handlowych w Polsce i za granicą. Makarony Polskie gwarantują najwyższą jakość produktów. Każdy etap produkcji jest szczegółowo monitorowany, a wszystkie surowce są starannie kontrolowane przez zakładowe laboratorium. Nieustannie wdrażamy innowacyjne rozwiązania technologiczne, które zapewniają bezpieczeństwo produkcji. Wykorzystujemy wyłącznie sprawdzone i naturalne składniki. Nad całym procesem wytwarzania makaronu czuwa zespół kontroli jakości, który dba, by produkcja odbywała się w zgodzie z wymogami zintegrowanego systemu zarządzania jakością i HACCP. Możemy poszczycić się międzynarodowymi certyfikatami International Food Standard oraz BRC Global Standard Food, które są przyznawane firmom spełniającym najwyższe normy bezpieczeństwa żywności. Nowoczesne linie technologiczne i wdrożone innowacje w połączeniu z tradycyjnymi recepturami gwarantują, że każda paczka wytwarzanego przez nas makaronu to produkt najwyższej jakości. Na co dzień funkcjonujemy zgodnie z zasadami zrównoważonego rozwoju oraz z poszanowaniem zasobów środowiska naturalnego. Współpracujemy z największymi sieciami handlowymi w Polsce, a nasze produkty cieszą się popularnością nie tylko w kraju, ale i za granicą.
W 2007 roku spółka Makarony Polskie SA zadebiutowała na giełdzie papierów wartościowych. Od tego momentu rozwijamy się prężnie i dynamicznie. Dziękując naszym konsumentom za zaufanie, dokładamy wszelkich starań, by oferta jak najdokładniej odpowiadała ich potrzebom, a parki maszynowe wyznaczały kierunek rozwoju całej branży. Korzystamy z naszego wieloletniego doświadczenia, w czasie którego wyprodukowaliśmy już miliony ton makaronu. Makarony Polskie. Tradycyjnie najlepsze.